Cześć kochani, dziś chciałabym zaprezentować Wam ten piękny stos, który stworzyłam sobie w pokoju Uli i który będzie stanowił teraz takie tło do moich nagrań, jak również pewną książkę, która porusza dość aktualne tematy, pomimo tego, że akcja tej powieści to wszystko rozgrywa się pod koniec XIX wieku. O tych czasach można by więc powiedzieć dawno i nieprawda, minęły, świat się rozwija, poszedł do przodu, już nikogo nie dziwi kobieta chirurg albo o zgrozo czarnoskóra kobieta wykonująca zawód lekarza. Żyje nam się zdecydowanie lepiej niż kiedyś, nie musimy ściskać talii gorsetami, zamiast tego możemy śmigać w spodniach i chwała Ci za to, Koko. Do tego mamy prawo głosu, nie musimy siedzieć w domu, wychowywać dzieci, możemy iść do pracy, robić zawrotną karierę, nawet zajmować kierownicze stanowiska. No niby tyle się zmieniło, a jednak pod pewnymi względami w dalszym ciągu tkwimy w takim troszeczkę średniowieczu, ponieważ co niektórzy w dalszym ciągu uważają nas, kobiety, jedynie za bezmózgi inwentarz rozpłodowy, co chyba dosyć dobitnie pokazały ostatnie wydarzenia, do których doszło w naszym kochanym kraju. Także książką, którą będę polecać, która bardzo mi się spodobała, która jest bardzo, ale to bardzo na czasie, o której będę dziś paplać, jest Złota godzina Sary Donati. Powieść bardzo klimatyczna i taka no dość zaskakująca, ponieważ po przeczytaniu tego opisu na tyłach, sięgając po nią, byłam święcie przekonana, że autorka skupi się przede wszystkim na walce kobiet o prawo do swojej prawa właściwie, do swojej podmiotowości, zdrowia, do generalnie no zarządzania swoim ciałem, że tak to ujmę. Naszymi bohaterkami są bowiem dwie lekarki, Anna i Sophie Savard, kobiety bardzo postępowe jak na tamte czasy, przełamujące stereotypy, jak również takie panujące wówczas dość sztywne konwenanse. Ich wrogiem jest zaś bezwzględny mężczyzna, który za życiowy cel obrał sobie tępienie wszelkich przejawów nieprzyzwoitości, bo przecież dobrze wychowana kobieta powinna zostać posłuszną żoną, z którą mąż może robić, co mu się żywnie podoba, która powinna rodzić dzieci na zawołanie po jednej ciąży, miesiąc, dwa, nie wiem, nawet 2 dni po porodzie zachodzić w kolejną ciążę, ponieważ on tak chce. Także w tej książce mamy swego rodzaju takie małe Salem i polowanie na czarownice, które rozprowadzają broszury dotyczące antykoncepcji, dotyczące higieny intymnej, higieny ciała. To wszystko było wtedy zakazane. I tu trzeba nadmienić, że owo Salem, czyli Nowy Jork u progu wielkich przemian, zostało naprawdę świetnie sportretowane. Czytając tę książkę widzimy przemiany w architekturze, uczestniczymy w otwarciu mostu bruklińskiego, spacerujemy sobie Piątą Aleją i podziwiamy te wszystkie piękne budynki, które tam się znajdowały. Autorka opisuje je po prostu z najdrobniejszymi, z dbałością o najdrobniejsze detale, właśnie to chciałam powiedzieć. Zaglądamy do niektórych z tych budynków i widzimy przepych, który tam panuje i zachwycamy się nim. Żeby jednak nie było tak kolorowo, Sara Donati pokazuje nam również mroczną stronę tego miasta, jak to bywa w przypadku takich dużych miast.
które są często takimi miastami właśnie kontrastów, w którym oszałamiające bogactwo współistnieje z niewyobrażalnym ubóstwem, a zatem odwiedzamy też przytułki dla sierot, szpitale, widzimy brudne, zaśmiecone ulice i śmierdzące rynsztoki. I gdy czytałam to wszystko, wiecie co, to jest takie niesprawiedliwe, że jednym życiu wychodzi, a innym nie, choć też są pracowici i że ci, którym wyszło tak powiedzmy, no trochę gardzą imigrantami, choć na dobrą sprawę w tym przypadku sami nie są rdzennymi Amerykanami, bo wiemy, co spotkało rdzennych Amerykanów, rezerwaty, te sprawy, no też są przecież potomkami imigrantów, także autorka bardzo fajnie pokazuje w tej książce takie podziały, uprzedzenia, również te na tle rasowym, które panowały w tym społeczeństwie. Przy okazji naprawdę świetnie pokazuje również życie kobiet w tym zdominowanym przez mężczyzn świecie. Mamy tu bardzo świetnie wykreowane bohaterki, bardzo świetnie, ale powiedziałam, ale wiecie, o co mi chodzi. One są bardzo wyraziste, takie z krwi i kości, są to bardzo silne osobowości i tyczy się to nie tylko kuzynek Savard i ich najbliższego otoczenia, ale też kobiet, które spotykają na swojej drodze, czy też takiej pewnej, bardzo rezolutnej dziewczynki. Także nie da się ukryć, że jest to powieść bardzo kobieca, poruszająca bardzo ważne dla kobiet tematy, chwilami przywodząca mi na myśl małe kobietki, ale to raczej przez nagromadzenie kobiet niż tematykę. Do tego jest to powieść dość zaskakująca, ponieważ pojawia nam się tutaj wątek kryminalny związany z takimi no dość kobiecymi sprawami. Jest ten wątek taki bardzo krwawy i bardzo taki no nieprzyjemny, ale bardzo dobrze przemyślany. Właśnie ten wątek, łącznie z tym, co działo się tutaj na sali rozpraw, ponieważ pojawia nam się tu również proces sądowy, to wszystko sprawiało, że chwilami chodziłam tak po prostu, no i miałam ochotę no podejść do kilku osób i je ukatrupić, ale nie mogłam tego zrobić, ponieważ one wszystkie znajdowały się przecież na kartach tej książki, a nie mogłam tej książki skrzywdzić, wyrywając strony po prostu z niej, bo no naprawdę, gdy tylko o tym myślę, ciekawa jestem, czy w Was te pewne sprawy też wzbudzą takie emocje jak we mnie, ale to było naprawdę mocne. Także polecam Wam Złotą Godzinę. Dodam tu może przy tym, że bardzo podobało mi się to, że w tą fabułę zostały wplecione również listy bohaterów, że zostały wplecione również wycinki gazet relacjonujące chociażby to, co działo się na sali sądowej, dzięki czemu poczułam się prawie jak taki nowojorczyk w XIX wieku, który sobie siedzi z herbatką w ręce i czyta właśnie, co tam się wydarzyło na mieście. Także to było naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne. Dodam przy tym, że jak przystało na sagę rodzinną, bo nie wiem, czy mówiłam, że Złota Godzina to saga rodzinna i to taka, w której jest naprawdę wszystko, jak już mówiłam, prawa kobiet, wątek kryminalny, no i jeszcze właśnie pojawiają nam się tutaj wątki miłosne. Jak dla mnie trochę takie przesłodzone w myśl zasady znalazła księcia na białym rumaku, żyli długo i szczęśliwie i bardzo często lubię takie zakończenia, ale w tym wypadku to było dla mnie takie troszeczkę dobrze, że pojawił się ten wątek kryminalny, dobrze, że przez właściwie prawie całą tę książkę szukaliśmy pewnych sierot, bo jakoś te wątki bardziej mi się podobały od tych wątków miłosnych. Niemniej jednak polecam Wam Złotą Godzinę Sary Donati, ponieważ to bardzo dobra książka, naprawdę świetnie napisana, poruszająca ważne tematy i wywołująca chwilami takie emocje, przynajmniej we mnie, że Normalnie, gdy tylko o tym myślę, znowu zaczynam się nakręcać, a zatem będę już zmierzać do końca. Złotą godzinę raz jeszcze polecam Wam bardzo, ale to bardzo gorąco, albo Wam, albo na przykład Waszym bliskim, którym nie wiecie, co kupić na prezent, w końcu idą święta. Myślę, że osoby, które właśnie lubią takie klimaty, sagi rodzinne, połączone z jakimiś wątkami kryminalnymi, wątkami miłosnymi i innymi wątkami, myślę, że no będą zachwycone lekturą tej pozycji, także jakby co podpowiadam, co możecie kupić na święta. No i to by było na tyle. Będę się z Wami żegnać. Złotą godzinę Sary Donati polecam raz jeszcze bardzo gorąco i bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!